Wyobraź sobie, że przez całe życie ciężko pracowałaś, budowałaś majątek dla swojej córki, a ona przekazuje wszystko swojemu mężowi. Ale tu jest haczyk. Prawnie już nie była moją spadkobierczynią. To, co się stało dalej, zmieni twoje spojrzenie na sprawy rodzinne i prawne na zawsze. Jestem Marią, mam sześćdziesiąt osiem lat, mieszkam w Krakowie i dzisiaj opowiem wam historię, która pokazuje, jak jedna decyzja może wywrócić życie do góry nogami. Zanim przejdę do szczegółów tej niesamowitej historii, zostaw subskrypcję i skomentuj poniżej, czy kiedykolwiek spotkałeś się z podobną sytuacją w swojej rodzinie. Twoje doświadczenia mogą pomóc innym.
Wszystko zaczęło się dwa lata temu, w chłodny październikowy wieczór. Pamiętam ten dzień jak dziś, bo właśnie skończyłam przygotowywać pierogi na niedzielny obiad. Moja córka Katarzyna przyszła do mnie z bardzo poważną miną. Miała wtedy czterdzieści dwa lata, była mężatką od piętnastu lat i matką dwójki dzieci, mojego wnuka Michała i wnuczki Zosi. Usiadła przy kuchennym stole, tym samym, przy którym jadała śniadania przed szkołą, i powiedziała: Mamo, musimy porozmawiać o przyszłości. Jej ton był bardzo oficjalny, prawie biznesowy. Wyjaśniła mi, że wraz z mężem Robertem analizowali naszą sytuację finansową i doszli do wniosku, że najlepiej będzie, jeśli przekażę jej mój majątek już teraz za życia. To będzie lepsze pod względem podatkowym, mamo, mówiła, pokazując mi jakieś wydruki i kalkulacje. Poza tym i tak wszystko przejdzie na mnie po twoim odejściu, więc dlaczego nie zrobić tego teraz, kiedy możemy to wszystko dobrze zaplanować? Jej argumenty brzmiały logicznie. Rzeczywiście, zawsze planowałam, że dom i oszczędności przejdą na nią. To był dom, w którym się wychowała, gdzie spędziliśmy razem tyle pięknych chwil po śmierci jej ojca dziesięć lat wcześniej. Miałam też sporą sumę odłożoną na koncie, owoce całego mojego życia pracy jako pielęgniarka w szpitalu uniwersyteckim. Katarzyna mówiła o zabezpieczeniu przyszłości swoich dzieci, o tym, że chce mieć pewność, że w razie czego będzie mogła im zapewnić studia i dobry start w życie. Jako babcia, która kochała te dzieci całym sercem, jak mogłam się nie zgodzić?
To, czego wtedy nie wiedziałam, to, że w polskim prawie istnieją bardzo specyficzne przepisy dotyczące dziedziczenia. Gdy córka otrzymała majątek, automatycznie przestała być moją spadkobierczynią zgodnie z testamentem, który wcześniej sporządziłam u notariusza. Pamiętam, jak poszliśmy razem do kancelarii notarialnej na ulicy Floriańskiej. Pan notariusz, starszy, bardzo miły człowiek, wyjaśnił nam całą procedurę. Przekazałam Katarzynie nieruchomość o wartości około ośmiuset tysięcy złotych oraz oszczędności w wysokości dwustu tysięcy złotych. To był rezultat mojego całego życia. czterdzieści pięć lat pracy, oszczędzania, wyrzeczeń.
Ale nikt mi wtedy nie wyjaśnił jednej kluczowej rzeczy, że zgodnie z polskim prawem spadkowym, jeśli za życia przekażę komuś cały mój majątek, to ta osoba automatycznie traci status mojego spadkobiercy ustawowego. Oznaczało to, że gdybym miała jeszcze jakieś inne zobowiązania czy aktywa, Katarzyna nie miałaby już do nich prawa. W tamtym momencie wydawało mi się to bez znaczenia. Myślałam, że przekazuję wszystko, co mam, więc co może się jeszcze wydarzyć? Jak bardzo się myliłam, miałam się przekonać już bardzo wkrótce.
Miesiąc po przekazaniu majątku dostałam wiadomość, która zmieniła wszystko. Katarzyna przyszła do mnie pewnego ranka z kolejnymi dokumentami. Tym razem jej mina była jeszcze bardziej poważna. Mamo, muszę ci coś powiedzieć, zaczęła, nie patrząc mi w oczy. Robert i ja podjęliśmy decyzję o przekazaniu majątku na jego nazwisko. To ze względów prawnych i podatkowych. Nie mogłam uwierzyć w to, co słyszę. Jak to, Kasiu? Przecież dopiero co wszystko na ciebie przepisałam. Okazało się, że bez mojej wiedzy, bez jakiejkolwiek konsultacji ze mną, Katarzyna przekazała cały majątek, dom, w którym mieszkałam przez czterdzieści lat oraz wszystkie oszczędności swojemu mężowi Robertowi. Wszystko nagle należało do niego. To była najlepsza decyzja dla naszej rodziny, tłumaczyła mi córka. Robert lepiej się zna na finansach, a poza tym w razie rozwodu... Urwała, widząc moją minę. W razie rozwodu? Krzyknęłam. Kasiu, co ty mówisz? Przecież to jest dom naszej rodziny. Tego dnia po raz pierwszy w życiu poczułam, że moja własna córka mnie zdradziła. Dom, w którym ją wychowałam, w którym nauczyła się chodzić, gdzie świętowaliśmy każde jej urodziny, nagle przestał być mój. Co więcej, nie był nawet jej. Należał do mężczyzny, który wszedł do naszej rodziny piętnaście lat temu.
Gdy skonfrontowałam córkę z tym, co zrobiła, jej odpowiedź mnie zszokowała jeszcze bardziej niż sama decyzja o przekazaniu majątku. Mamo, nie rozumiesz nowoczesnych rozwiązań finansowych, powiedziała tonem, jakby mówiła do dziecka. To była decyzja strategiczna. Robert ma własną firmę, lepiej radzi sobie z inwestycjami. Poza tym, w razie jakichkolwiek problemów prawnych z twoją stroną, majątek będzie bezpieczny. Jakich problemów prawnych? Zapytałam, czując, jak serce bije mi coraz szybciej. No nie wiem, mogłabyś mieć jakieś długi, problemy zdrowotne wymagające kosztownego leczenia. Mogłabyś się znów zakochać i wyjść za mąż. Wymieniała spokojnie, jakby mówiła o pogodzie. To była chwila, w której zdałam sobie sprawę, że moja córka widzi we mnie nie matkę, która całe życie dla niej poświęciła, ale potencjalne zagrożenie dla swojego majątku. Majątku, który jeszcze miesiąc wcześniej był mój.
Ale najgorsze było to, co nastąpiło później. Zostałam bez niczego, w domu, który już nie był mój. Formalnie mieszkałam tam na podstawie ustnej umowy z Robertem. Nie miałam żadnych praw, żadnej pewności. Każdego dnia budziłam się z myślą, że mój zięć może mnie poprosić o wyprowadzkę. Relacje z córką zaczęły się psuć. Nasze rozmowy stawały się coraz bardziej napięte. Wnuki, które wcześniej przyjeżdżały do mnie co weekend, zaczęły przychodzić coraz rzadziej. Czułam, że tracę nie tylko majątek, ale całą rodzinę.
Po trzech miesiącach życia w niepewności postanowiłam walczyć. Nie mogłam pogodzić się z tym, że zostałam oszukana przez własną córkę. Udałam się do prawnika pana Kowalskiego, którego poleciła mi sąsiadka. Pan Kowalski, doświadczony prawnik z trzydziestoletnim stażem, wysłuchał mojej historii z uwagą. Gdy skończyłam, pokręcił głową i powiedział: Pani Mario, to niestety bardzo częsta sytuacja. Rodzice z miłości do dzieci przekazują im majątek, a potem zostają wykorzystani. Wyjaśnił mi moje opcje prawne. Okazało się, że polskie prawo przewiduje pewne mechanizmy ochrony dla osób w mojej sytuacji, ale droga prawna nie była prosta ani tania. Możemy próbować udowodnić, że doszło do oszustwa lub że córka działała niezgodnie z duchem umowy, mówił prawnik. Możemy też sprawdzić, czy wszystkie formalności były dopełnione prawidłowo. Często w takich przypadkach można znaleźć jakieś nieprawidłowości proceduralne. Koszty postępowania miały wynieść około trzydziestu tysięcy złotych, pieniądze, których nie miałam, bo przecież wszystkie oszczędności przekazałam córce. Musiałam wziąć kredyt, zastawić biżuterię po mężu, poprosić o pożyczkę znajomych. Najgorsze było to, że musiałam pozwać własną córkę. Każda wizyta u prawnika, każde pismo procesowe to była kolej cios w nasze i tak już nadszarpnięte relacje.
W trakcie postępowania prawnego wyszło na jaw coś, czego nikt się nie spodziewał. Mój prawnik, analizując dokumenty, odkrył poważne nieprawidłowości w sposobie, w jaki córka przekazała majątek zięciowi. Okazało się, że Katarzyna popełniła błąd prawny podczas przekazywania majątku Robertowi. Według polskiego prawa niektóre z tych transakcji były nieważne, ponieważ nie zostały prawidłowo zgłoszone do Urzędu Skarbowego, a dodatkowo nie zachowano wymaganej formy notarialnej przy przekazywaniu części oszczędności. Pani córka i jej mąż prawdopodobnie chcieli zaoszczędzić na kosztach notarialnych i popełnili błąd, wyjaśnił mi pan Kowalski. Część transakcji została przeprowadzona tylko na podstawie zwykłej umowy bez wymaganego poświadczenia notarialnego.
To oznaczało, że prawnie rzecz biorąc, część majątku nadal należała do Katarzyny, a nie do Roberta. Ale co więcej, zgodnie z wcześniejszymi umowami, część tego majątku powinna była wrócić do mnie. Gdy prawnik skonfrontował z tym zięcia, Robert zaczął się wykręcać. Twierdził, że to wszystko było nieporozumieniem, że działał w dobrej wierze. Ale dokumenty mówiły jasno, doszło do poważnych nieprawidłowości prawnych.
Po ośmiu miesiącach batalii prawnej i rodzinnych dramatów sprawa została w końcu rozwiązana. Odzyskałam dom, tę najważniejszą część mojego majątku. Połowę oszczędności też udało się odzyskać, chociaż druga połowa została już wydana przez Roberta na inwestycje giełdowe, które przyniosły straty. Ale co ważniejsze niż pieniądze, nauczyłam się cennych lekcji o tym, jak chronić siebie i swoje interesy, nawet w relacjach z najbliższymi. Zrozumiałam, że miłość do dzieci nie może oznaczać ślepego zaufania i rezygnacji z własnych praw. Dziś moje relacje z córką powoli się poprawiają. Katarzyna w końcu zrozumiała, że to, co zrobiła, było nieetyczne i bolesne dla mnie. Przyznała, że dała się namówić mężowi na te manewry finansowe, nie myśląc o konsekwencjach dla mnie. Mamo, przepraszam, powiedziała mi przez łzy podczas jednej z naszych ostatnich rozmów. Myślałam, że działam mądrze, a tylko wszystko zepsułam. Robert. Cóż, Robert nadal uważa, że nic złego nie zrobił. Nasze relacje są chłodne, ale przynajmniej jest poprawnie uprzejmy. Wnuki znów przychodzą do mnie częściej, co cieszy mnie najbardziej.
Ta historia pokazuje, jak ważne jest rozumienie prawa i ochrona własnych interesów. Chcę, żeby moje doświadczenie było ostrzeżeniem dla innych rodziców. Miłość do dzieci to jedno, ale rozsądek i zabezpieczenie swojej przyszłości to drugie. Jeśli podobna sytuacja zdarzyła się w twojej rodzinie lub chcesz się dowiedzieć więcej o prawach spadkowych w Polsce, zostaw subskrypcję i napisz w komentarzach, jakie pytania prawne najbardziej cię nurtują. Odpowiem na każdy komentarz i mogę stworzyć kolejne filmy na tematy, które was interesują. Pamiętaj, wiedza to potęga, szczególnie gdy chodzi o ochronę tego, na co ciężko pracowałeś przez całe życie. Nie pozwól, żeby ktokolwiek, nawet najbliżsi, wykorzystał twoją dobroć. Zawsze sprawdzaj dokumenty, konsultuj się z niezależnymi prawnikami i nie podpisuj niczego pod presją czasu. Dziękuję za wysłuchanie mojej historii i do zobaczenia w następnym filmie.